Dzień dobry. Nazywam się Karina Schenknecht i zajmuję się fitoterapią. Cóż to takiego? To dziedzina nauki zajmująca się właściwościami leczniczymi roślin i ich zastosowaniem w terapiach różnych chorób. Wszyscy wiemy, kim był Juliusz Cezar, ale czy wiecie, w jaki sposób Rzymianie odliczali dni? Przejdźmy zatem do bohatera naszego dzisiejszego spotkania. Jest nim nagietek. Związki czynne, takie jak flawonoidy, karotenoidy, związki trójterpenowe, odpowiadają za przeciwzapalne i bakteriobójcze działanie wyciągów z nagietka. Dlatego też można go aplikować w przypadku łagodzenia różnych uszkodzeń skóry, jak niewielkie rany, wrzody, stłuczenia i obtarcia naskórka, ale także w przypadku oparzeń słonecznych. Wracając do naszego pytania, do czego Rzymianom przydawał się nagietek? Jego kwiaty otwierają się o świcie, kiedy wschodzi słońce, a zamykają wieczorem, niejako odliczając w ten sposób kolejne dni. Stąd też część łacińskiej nazwy rośliny to kalendula, jak kalendarz.